Cześć, witam serdecznie. Dzisiaj krótki odcinek na temat ciekawego manewru wykonywanego przy pomocy kałkanu, wspomnianego w naszym piśmiennictwie. Jest to przerzucenie kałkanu przez ramię w czasie pojedynku, czyli szybkie przerzucenie kałkanu z jednego ramienia na drugi. W sytuacji, kiedy uciekamy konno, ktoś nas goni z jednej strony, osłaniamy się kałkanem z drugiej strony, potem on zwalnia, zajeżdża nas z drugiej strony, jak szybko e, przerzucić kałkan z jednej strony na drugą. Kombinowałem na wszystkie strony, jak to zrobić i teraz proszę zwróćcie uwagę na taką rzecz. Mam kałkan tutaj. E, mogę się osłonić z tej strony, no zasłaniam się i potem chcę kałkan przerzucić na drugie ramię. E, trwa to jedną sekundę. Patrzcie. Tą rękę, którą mam, chcę się pozbyć kałkanu, wkładam tutaj, a drugą po przekątnej i wykonuję jeden ruch i mam kałkan z drugiej strony i mogę go użyć trzymając z drugiej strony. I tak samo z drugiej strony, trzymam go na, w tej chwili na prawym ramieniu. Tą rękę wkładam tutaj, tą tutaj. Jednym ruchem mam kałkan z drugiej strony. I teraz y, jeszcze, jeżeli można tutaj bliżej, dlaczego w takiej sytuacji przy tym użyciu kałkanu przydałoby się wiązanie tutaj. Przy tak zabezpieczonych y, wiązaniach, w momencie jak chcę, jak chcę chwycić kałkan, to to mi nie opada. Natomiast ktoś mnie ściga i chce się kałkanem osłonić, chwyt za sam ten imacz powodowałby, że kałkan jest niezbyt y, stabilny. Natomiast jeżeli włożę rękę wtedy tutaj i tutaj, no to oczywiście sobie dobieramy, to możemy się tym kałkanem osłonić. I teraz jak potem przekładamy na drugą stronę, znowu trafiamy ręką idealnie, mamy uchwyt do trzymania w ten sposób. I teraz dlaczego nie mogłyby to być te sznurki uwiązane w ten sposób? Ponieważ one, żeby mi dać stabilność trzymania kałkanów tak, muszą być na tyle krótkie, że tutaj są napięte i, no i kałkan jest stabilny. Ale jak będą takie krótkie, to nie jestem w stanie włożyć tutaj ręki z, z kaftanem. W związku z tym ten sznurek umożliwia mi takie trzymanie kałkanu. Cześć koledzy, tyle na dzisiaj. W końcu mamy wakacje, nie można zbyt dużo gadać. Kłaniam się, do zobaczenia.